Bartek, ostatnio sporo cię w mediach. Z jednej strony debiut w Ekstraklasie, no i jutro mecz z Górnikiem Zabrze. Z tego, co mówi trener Stawowy, no to właśnie waha się pomiędzy tobą albo Łukaszem Zeidlerem, kto zastąpi Krzyśka Danielewicza, który pauzuje z powodu żółtych kartek.
No tak, jutro przed nami bardzo ważny mecz z Górnikiem Zabrze. Mecz dający nam dużą szansę, żeby znaleźć się po nim w pierwszej ósemce. Dużo w mediach. No, z racji tego, że debiut, no to tak, na pewno tak. Chociaż nie patrzę raczej na to, staram się dalej trenować i robić to, co potrafię najlepiej. A jeśli chodzi o jutrzejszy mecz, no to jeszcze mamy dzisiaj trening i dopiero po nim może będą jakieś rozmowy, będę się zastanawiał nad tym wszystkim.
No ale myślisz, że nie spaliłbyś się, tak mówiąc kolokwialnie, gdyby przyszło ci grać od pierwszej minuty, no bo to byłoby już spore wydarzenie w twoim piłkarskim życiu, na pewno taka gra od pierwszej minuty.
No pewnie, że tak, ale myślę, że nie. Myślę, że jestem na tyle przygotowany dobrze mentalnie, że zagrałbym po prostu swoje. Nie wiem, nie mogę powiedzieć, jakby to wyglądało, bo to wszystko zweryfikuje mecz, ale dałbym z siebie wszystko i myślę, że byłoby okej.
Doczekaliśmy się też powoli powrotu kontuzjowanych piłkarzy. Trener właśnie mówił na konferencji, że jest szansa, że zagra Saidi, też być może pojawi się Dawid Nowak, także no jest taka szansa, że znowu będziecie grali tak jak w rundzie jesiennej.
No tak, bardzo fajnie, że chłopaki wracają powoli do zdrowia. Na pewno każdy wcześniej odegrał jakąś tam rolę w poprzedniej rundzie, teraz niestety byli kontuzjowani, no ale bardzo liczymy na nich i miejmy nadzieję, że pomogą w tym wszystkim, żeby znaleźć się w pierwszej ósemce.
No właśnie, mówimy o tej pierwszej ósemce. Tak naprawdę nie jest wszystko w waszych rękach, bo nawet jeżeli wygracie oba spotkania, jeżeli zgarniecie 6 punktów, to nie możecie być pewni tej gry w ósemce, tam się inne wyniki muszą też dobrze dla nas potoczyć, ale myślisz, że tak to się wszystko ułoży, że w razie tych 6 punktów, że będzie ta ósemka dla Cracovii?
No tak, my przede wszystkim musimy się teraz skoncentrować na tych dwóch meczach, właśnie o to chodzi, żeby je wygrać. Nie patrzymy raczej na inne drużyny, no my zrobimy wszystko, co w naszej mocy teraz, żeby te dwa spotkania wygrać, zgarnąć pełną pulę i później miejmy nadzieję, że wszystko się ułoży tak, że znajdziemy się w pierwszej ósemce, ale to już niestety, tak jak pan wspomniał, że niekoniecznie od nas zależy.